Jesteśmy takim ośrodkiem, który pomaga ludziom w sytuacjach stresowych, pomaga rozwiązywać konflikty małżeńskie, pomaga wyjść z przemocy, pomaga też w czasie sytuacjach takich kryzysowych, kiedy są wypadki, katastrofy. Psycholodzy są wtedy bardzo, bardzo potrzebni. Jestem dumna z mojego zespołu, z moich ludzi, którzy są na każde zawołanie. Na pewno wymiana doświadczeń to będzie coś, na co stawiamy najbardziej. Chcemy poznać, jak pracuje ośrodek interwencji w Gdańsku, w Warszawie, w innych miastach, jak rozwiązują te problemy, czy może mają jakiś sposób, o którym my nie wiemy. Organizowaliśmy już konferencję wcześniej w latach 2000, początek lat 2000 w Szczyrku, ale nie na taką skalę. Myślę, że interwencja kryzysowa wymaga teraz zjednoczenia się, wyznaczenia standardów, rozmów na temat, w którą stronę mamy pójść. I to jest ważne dla nas, wymiana doświadczeń i chęć współpracy.
Bez tego nasze miasto, można powiedzieć, by sobie nie poradziło. Ośrodek Interwencji Kryzysowej, bo może nie wszyscy wiedzą, to jest całodobowa działalność udzielania pomocy osobom w kryzysie, od przemocy domowej przez kłopoty psychiczne dzieci i młodzieży. Tak naprawdę to jest taka forpoczta dobra bielskiego samorządu. Tam może naprawdę każdy się zgłosić o każdej porze dnia i nocy i poprosić o wsparcie. To jest nieoceniona działalność, dlatego trzeba takie rocznice, zwłaszcza takich instytucji, pielęgnować, bo jest to niezwykle ważna część całego obszaru pomocy społecznej, a najlepiej to wiedzą ci, którzy korzystali z tej pomocy, a było ich przez te lata tysiące.